Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem zaczynamy dosyć nietypowo, bo będzie to odcinek z szachów, fifowych oczywiście, i tutaj mamy, ze mną jest Marek.
E, No dzień dobry. I kurczak jest.
Tak, jest jego kurczak, także jeżeli będzie słychać go gdzieś w oddali, to prawdopodobnie dlatego, że doszło do jakiegoś wylewu, aczkolwiek mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. I teraz tak, o co chodzi w tych szachach? Otóż mamy sobie ustawioną ławkę, ja mam inaczej, Marek ma inaczej. I będzie to tak, że po prostu pierwszy numer i Marek mówi pozycję, ja tam daję mój pierwszy numer, potem ja mówię, gdzie jego pierwszy numer idzie i tak lecimy do jedenastego numeru. Dobrze, to chcesz jeszcze coś od siebie dodać, czy możemy zaczynać?
E, Ja chciałbym dodać, że dzisiaj jest dzień bez słowa na K, więc będzie ciężko.
<laughs> Tak, więc możemy przechodzić już do pierwszego.
Tak.
Myślę, że zacznij pierwszy, jako że jesteś gościem.
A może zacząć kobiety mają pierwszeństwo.
A, dobrze, no to jak, jak, jak uważasz? To twój numer pierwszy, jeszcze wspomnę, gramy formacją cztery jeden dwa jeden dwa, wariant drugi. Więc tak, twoja pierwsza karta niech wyląduje na środkowego pomocnika defensywnego.
Defensywnego, tak?
Tak?
Dobra, jasne. To twoja pierwsza karta niech pójdzie na lewą obronę.
Na lewą obronę. Okej.
Tak.
Dobrze, to twoja druga karta niech wyląduje na hmm, środkowego obrońcę.
E, prawy, lewy?
Prawy.
Dobra, już go przestawiam. Okej. To twoja karta niech wyląduje na S P po lewej stronie.
S P po lewej, po lewej stronie, dobrze, niech będzie. Twoja trzecia karta niech wyląduje na środku obrony lewym.
Dobra. Twoja trzecia karta niech wyląduje na bramce.
No dobra, przynajmniej nie ma metr sześćdziesiąt. Okej, to twoja czwarta karta może niech sobie wyląduje na S P O.
O, okej, dobra, to chciałem uzyskać. E, to twoja czwarta karta niech pójdzie na lewego napastnika.
Okej, i to jest okej. Przynajmniej mamy perfect linka. Dobra. Twoja jest trzecia, czwarta czy piąta?
Piąta?
Piąta, dobrze. Twoja piąta karta niech wyląduje na prawą obronę.
Dobra, ja bym chciał tylko coś. Albo w sumie później zobaczysz. E, twoja niech pójdzie na prawego środkowego pomocnika.
Prawego środkowego pomocnika. Okej. Małe flashbacki są, dobra. To u ciebie szósta karta na lewą obronę.
Okej, to u ciebie na prawego napastnika.
Dobrze. Więc wyś-, wręcz wyśmienicie. Yy, dobrze, to twoje będzie już siódma, tak? No to twoja siódma karta.
E, tak, tak.
Jakie masz wolne pozycje?
E, bramkarz, dwóch S P i dwóch napastników.
Tu na bramkę może iść.
Mhm, dobra, chociaż perfect link jest.
O, brzmi ciekawie.
<laughs> Dobra, to teraz twoja niech pójdzie, ty jakie masz wolne pozycje?
Mam wolnych środkowych obrońców, S P D, S P O i prawego obrońcę.
Dobra, to twoja niech pójdzie na S P O.
No okej. Twoja ósma karta. No niech sobie idzie. Ty masz jeszcze napastników wolnych?
Dwóch napastników i dwóch pomocników.
To na pomocnika prawego.
Pra-, po prawo, dobra. Eee, to u ciebie niech pójdzie na środek obrony po lewej stronie.
Dobrze. A więc y, mamy tutaj już, jak to było? Y, ten link to jest naj, najmocniejszy w grze.
Eee, no tam ten najlepszy.
No, ten, ten najlepszy, dobra. To u ciebie to już jest dziewiąta karta. Niech wyląduje na lewym pomocniku środkowym.
Dobra. Ciekawie się zapowiada. To u ciebie niech pójdzie na prawego środkowego obrońcę.
Dobrze. No, nie wygląda to bardzo źle.
No i u mnie dwaj napastnicy.
I u ciebie y, no, na napastnika prawego. No i dru- ostatniego już wiesz.
Dobra, no i os-, ostatni to już wiadomo, gdzie ma iść.
Dokładnie.
A u ciebie zostało też ostatnie, nie?
U mnie został jeszcze y, jeden wybór i drugi też na prawą obronę i S P D K.
Dobra, no to ta karta, którą masz teraz, niech pójdzie na S P D K.
Dobrze.
Udało się połączyć.
O, wreszcie udało nam się połączyć po pięćdziesięciu milionach prób.
Tak, kurczak, jak będzie rzut karny, to kurczak go wykona.
To też jest pomysł.
Ja tylko będę celował, a kurczak naciśnie kwadrat.
Dobra.
Niech nie trafi, to chociaż nie będzie, że nie umiem strzelać karnych.
Tak, dokładnie. Twój to masz na napadzie André, Kamarę, czyli obrońcę, Lemana na S P O.
Dobra.
<laughs>
No to dobra, to ja mam pograne.
To będzie zabójcze, to będzie zabójcze. Ibrahimowicz, e, nie, nie no, Ibrahimowicz na S P D.
Nie, Ka- Karima i Zola.
Dobra, lecimy.
Dobra, no. A miał kiedyś kartę urodzinową na S P O, na S O, także może da radę?
A no tak, faktycznie miał. Dobra, bez ustawiania żadnych taktyk, po prostu lecimy z meczykiem.
Kto wie. Tak, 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 dokładnie.
Viniciusa też mi dałeś tutaj na lewą pomoc, także no dosyć przyjemnie. I czy tutaj się uda zagranie do Wan-Bissaki? Niestety nie, było blisko. Ale tutaj rozgrywasz ładnie bardzo.
Tak. A, Andre nie umie podawać.
Mukiele, Sancho, dobra. Rozegranie tutaj do Lemana.
Ej, ładne, ładne te stroje mają.
Jezus, ale ten Leman taki trochę nieogarniający.
Ja, Cancelo, ostoja obrony.
Oho, dobra. Nie mam
O, dobra, przewidziałeś, ja się nie spodziewałam tego, Marek.
pytań. Ferland Mendy.
On ma chyba tam pięć na pięć nawet, nie?
E, Ferland? Ta, chyba ta. Nie wiem, wiem, że FUT Champions mi kiedyś strzelił bramkę.
Dużo...
I byłem z niego tak zadowolony.
Mi dużo bra...
Centrum uwagi Zola i Lehmann.
Aj. Mi dużo bramek strzelał tam, w... No.
W ogóle powiem ci, mimo, sorki, że ci przerwałem, mimo że przegrałem, przegrywam dość dużą ilość meczy teraz po, tej, po tym powrocie do gry, ale jestem bardzo zaskoczony z Hernandeza na obronie, on jest kompletny. On mi trzy razy wyjął piłkę po lobie z linii i on wyciąga takie dośrodkowania nieraz, że myślę, że nawet ikona tego Ferdinanda osiem pięć by tak nie wyciągała mimo swojej kwoty.
No tak, jak grałam tam u ciebie na koncie, to się bardzo fajnie nim y, operowało jakoś. Y, no po prostu obrońca dobry, taki z ligi niemieckiej porównywalny do Lengleta z hiszpańskiej, myślę, bo po prostu ogarnia, daje radę.
Taki wyważony.
Sissoko i mamy pierwszą próbę i pierwszą bramkę. Petit niestety poległ, ale super wygląda z tym y, kitą.
Dobra. Kurczak jeszcze nie lata, kurczak jeszcze gra.
Ach.
A czemu mi to tak słabo wychwytuje? Leciutko nacisłem, nie tak mocno.
Podanie do Lehmanna.
Dobra, nie mam pytań.
Lehmann odgrywa.
Leci akcja gol.
Sissoko. Sissoko! <laughs> Dobrze, to będzie tragedia. Tak, niestety.
Strzał gol. No, to, to, będzie, to będzie tragedia.
Niestety, ale na tym polega ta gra właśnie, że jak masz farta w, w kartach, to wiesz.
Wyjdę w od...
No.
Robimy... Ja już, ja już ten, ja już ustalam rewanż. Yy,
Tak.
już nie chcę, żeby wszyscy mnie poznali ze strony gościa, który przegrywa dwadzieścia do zera.
Owszem.
No, no czemu on tak słabo podaje? Kamara, zbierz się w sobie.
<laughs> Obrońca na trzy zgrania musi, albo na zero zgrania musi podawać perfekcyjnie.
Wiem, że jestem, jesteś obrońcą, ale
No bo to, to, to FIFA trzeba ogarnąć jakoś. Ale myślę, że w prawdziwym życiu podawałby normalnie.
tak, musi podać. Znaczy nie musi podawać perfekcyjnie, ale musi się, musi, musi w siebie uwierzyć.
Nie no, wiadomo. Tak, dokładnie. Musi sobie jakoś poradzić na tej pozycji.
O, Kamara!
Uuu, ja myślałam, że to będziesz biegł nim na pała, tu takie ładne rozegranie.
No, no nie, no oni, oni tempa na tym napadzie nie mają.
Niestety się spodziewam. Mój Zola na, nie wiem ilu, siedem, pięć zgrania. Na pewno sobie lepiej poradzi. No tutaj wyszedł mi trochę na spalonym. Zola, wow.
Na siedem zgrania to w sumie norma nieraz.
No tak.
W hybrydach.
U niektórych tak. Ja mam, wiesz, hybryda, ale to taka, wiesz, na tych perfect drinkach, czy jak to się nazywa, tych najlepszych na przykład.
Tak, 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 wiem. Ibra podszedł do ataku. Proszę państwa, no czemu nie wypuszczasz Ibra? Kurczak zaraz poleci.
Proszę Państwa, Benzema!
<laughs> To jest...
Nie no, strzał gol. To jest niemożliwe, no.
O Boże.
Ja robię akcję składową przez dziesięć minut meczowych, ona dostanie kontragol.
Tak. Podanie do Benzemy, Benzema przyjmuje, pobiegnie parę metrów i strzela. Nieważne, po prostu walisz mocno i on sobie poradzi.
No nie.
To miał być fake shot, ale dobra.
Napad, napad. O, ja mam pomysł. Zrobimy kiedyś, e, może, bo ten rewanż nie musimy robić od razu, ale można kiedyś zrobić coś typu e, wybieramy sobie jakąś ligę, gdzie jest najwięcej brązowych kart i robimy z tego skład.
No.
Brązowy skład kart i lecimy meczem.
Chcesz grać brązowymi kartami, tak? O Boże.
Tak. Ja zagram polską ekstra, ekstraklasą.
Zważając na to, że jej w tej Fifie sprawiło, że brązowe karty wyglądają, jakby to byli piłkarze, którzy nie są piłkarzami profesjonalnymi, tylko po prostu dzieciaki z podwórka, nawet gorzej, bo tak wyglądają ich strzały i wszystko.
Aj. Ibra, przejmij tą piłkę.
I teraz, no dobra, to nie było najlepsze wykonanie.
Ja, Bernardo na obronie. Nowy mój obrońca.
Kurde, chciałam sobie Lehmannem uderzyć, niestety nie dla, nie dla mnie wszystko.
Alternatywny, abym dostał czerwoną kartkę.
Sancho tutaj musi sobie poradzić.
Lehmann. Pa, jak cię porobi teraz, pa.
Ale przynajmniej żaden z nas nie ma bramkarza, tylko ja mam obrońców i przez to sobie nie dojdziesz do pola karnego mojego. No dobra, doszedłeś do pola karnego, niech ci będzie. No i dobra.
Nie!
Ndombele. Lehmann. Dobra, wypuszczajcie tam Lehmanna.
Dobra. To była jedyna akcja, która mogła mi dać bramkę.
Lehmann leci. Lehmann. Lehmann czy Hernandez. Ach, niestety Lehmann przegrywa tę batalię. Ło, ale patrz jaki waleczny ten Lehmann. Bardziej od twojego. <laughs> Dobra. Może trickuj bardziej.
No nie. Ja nie wiem, ile oni mają gwiazdek, szczerze mówiąc.
Ano.
Jak, jak nie gram swoją, wiesz, formacją, to mi się mili, a tak to...
Tak? Tak to przynajmniej ogarniesz jakkolwiek. Jeszcze tutaj zagranie do Bisaki. Niestety on już nie dał rady. Jesteś tam? Chyba trochę ucięło kontakt. Halo, jesteś? O, dobra, jesteś.
O, halo.
Już sobie chciałam pauzować i ogarniać, czy tak już słychać.
Halo, halo, słychać mnie w ogóle? Co jest? O, dobra.
Wan Bissaka.
Nie, coś, coś tam połączenie świruje.
Jezu.
O nie!
To co, uderzamy na bramkę, prawda?
Dobra, tylko żółta.
To będzie uderzenie klasy światowej. No dobra, to nie było najlepsze <laughs> uderzenie. A w ogóle co to daje, że się tak...
Aha!
Jezu, Ibra.
Lecisz! Lecisz, Ibra!
Opa, jak ich machnął na raz.
Wow! <laughs> Andre. Kamara, nie Andre?
A, gol, comeback is real.
O cię. No tak. Yy, kurczak się nie cieszy?
Ale poszła kontra. Chciałaś, chciałaś ośmieszyć mojego bramkarza.
Tak. Tak.
Chciałaś ośmieszyć mojego bramkarza strzałem z siedemdziesiątego piątego metra i poszła kontu-, konturunia i jest gol.
Ładnie to wykończyłeś dokładnie.
Ależ to pie-, piękna historia.
Tak. I piękny strzał. Piękne wykonanie.
Dobra, lecimy dalej. Kamara zawodnikiem meczu. Kurczak zadowolony.
Coś nie słychać go. <laughs> Ej, co to za zagrania jakieś? Jakbyś, kurde, jakimś Krzysztofem Golonką był.
Magiczne. O nie, o nie. To kurczak gra, nie? To nie ja, tak nie umiem.
A, dobra, no tak, faktycznie.
Kurczak jest skupiony, nic nie gada.
I teraz... <laughs> Jezus, myślałam, że to samobója strzelasz.
A, Mertens!
Ajajaj.
Jaki on jest dobry.
Dobra, będzie zagranie celne.
Ty masz niby tego Zolę i Benzemę na napadzie, a oni nie.
Jensik się chyba nigdy nie uczył strzelać. Szkoda. Może by to lepiej wykończył. Dobra. Gdzie mnie tam z, ka- z kamarą jakimś?
Aj, aj, aj. Nie tak.
Faul, panie sędzia. Sędzia.
Bernardo, jaki on jest. Mu-, to jest mój alternatywny obrońca.
Sancho, lecisz, masz sto dziewięćdziesiąt tempa. No dobra, jednak nie masz, ale możesz rozegrać to.
Lens. Jens, Jens Lehmann.
Jens. Jens Bond.
James Bond.
Lemanito.
No on jest alternatywnym obrońcą.
Daję ci pułapkę.
Nie mam pytań do niego.
Aj! Ten się nie złapał na pułapkę. Dobra, lecimy. Dobrze obronione. Jak on to zrobił?
Uhu! Nie!
Przynajmniej ma metr osiemdziesiąt pięć.
A Be-, Be-, Benjamin Andre nie popisał się.
Oj, niestety.
Ja się bałem strzelać technicznie, bo ja nie wiem, czy on w ogóle technicznie by trafił w piłkę.
A no właśnie, to jest ciekawe.
O, tu faul, tu faul.
<laughs>
Lehmann!
Dobra, oj.
Dobra, nieważne.
Napastnikiem to on... Jezus, co to było?
Co jest?
Nie.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja normalny strzał dałem.
Upamecano się... To był Upamecano czy Mukiele? Kogo ja w bramce?
A wyszedł lob.
Chyba Upamecano. No to się trochę zbyt pewnie poczuł chyba.
Upamecano.
Aj, tutaj nie wyszło. A może wyszło? I dobra, jednak nie wyszło, a było blisko przynajmniej. Jeszcze będzie zagranie do Benzemy.
Ta obrona jest zbyt pewna siebie.
Benzema, odegranie Musa Sissoko. A co... <laughs> Dobra.
No jeszcze Zola dostał w głowę, od głowy rykoszetem Zola brama.
A to dlatego tak dobrze wpadło.
Fajna bramka. Ale jest honorowa, jest honorowy gol z mojej strony, jestem z tego zadowolony.
Nie no, jest, jest, jestem dumna, jakby, że to ładnie wykończyłeś.
Patrz, jaki teraz leci.
Szkoda tej jednej akcji jeszcze.
Krzyk.
Tak, ale ja się bałem technicznie, bo powiem ci właśnie, no nie wiem, czy oni w ogóle trafią technicznie w piłkę.
No i to jest Mukiele. <laughs> Tak, wolał obrońców.
No patrz, oni normalnie w piłkę nie trafiają.
Benzema, czy on się ruszy z tą piłką? Ruszyć się, ru... Oj. Trochę agresywnie, nie powiem. No tak. Tak, Upamecano to jest.
Agresywny futbol, no. Ja bym już czerwoną dostał dawno, abym ja tak faulował.
Dobra, uciekł nie miał.
O nie, to już to tak, tak nie gramy, to jest ośmieszanie przeciwnika. I teraz patrz, co cię za to spotka.
<laughs> Dobra. No, było blisko, nie, już się myślałam.
No nie.
No tak, to nie są napastnicy nominalnie.
Nie, ja nie mam pytania, nie strzelać nie umiem. Na trzech zgrania to nawet ja bym nie strzelał. Ja
Dobra, nie, tak, tak nie można.
z bramki kiedyś strzeliłem na W F-ie.
Trzeba szanować Petita.
Wolnego. Z mojej połowy.
Szanować Petita, bo to jest legenda. Nie, spokojnie.
O, to Zola, ja myślałem, że to Maradona.
Maradona jest za drogi. Niestety nie stać mnie. Bieda w kraju.
Loman. A kurde, Loman, to niezły Loman.
Jezus, Jens. <laughs> Trafił w bramkę.
Lehmann!
<laughs> Pięć lat, było widać.
Nie. Ale się zbierał do tego strzału.
Dobra, Upamecano dajesz z główki. Jezus, jak się obydwaj zbierali z Lehmannem. Lehmann trochę umiera. Tak ciutka. Jezus Maria, jakie uderzenia. Aż się musiał postarać, nie? <laughs> Dobra, łapiesz to.
Na trzech zgrania.
Jezus! Od czego to się odbiło? <laughs> Wybił to jakoś.
Co jest?
Dobrze, Upamecano.
Od Mukiele. Nie, dobra, to trzeba inaczej to rozegrać, bo tak nigdy się nie skończy.
<laughs> Dobra, to się nie skończy jednak.
Trzeba tak. Dobra, nieważne.
Dobra, to się nie kończy. <laughs> Boże.
Gol, nie.
Dobra, Jens do dośrodkowania. Dobra, jednak nie. Tak, Jens Lehmann, już chciałoby się. Jak się włączył, to jest Lehmann, dobra. Dobra, tutaj zwód. Teraz Zola, wychodź tam. Dobra, zagranie do legendy. A nie, to był Sancho jednak.
Ja myślałem, że to chociaż będzie jakiś, wiesz, jakaś walka z mojej strony, a to co?
Petit, wow!
Juhu!
No popatrzmy na to.
Petit! Ja!
Tak. Strzał kompletnie zza pleców, ale jak się wow!
Ale ma fajne włosy.
No, możliwe. <laughs>
To nawet ja bym wybronił chyba.
Bramkarz raczej by to złapał, ale wiadomo, Petita nie można od razu dyskryminować, bo nie jest bramkarzem. Ale Sancho byś się tam ruszył. Ej, ten Mendy coś dużo tempa ma twój. Nie, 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 nie.
Nie.
No nie, po co?
Ale upokorzenie.
Gol!
Bramka strzela mi bramkę. Nie.
Dobra. Lehmann. On się urodził do grania w napadzie, ja to wiedziałem od początku.
Dawaj z Nedved. A dobra, to jest Nedved, to nieważne.
O, pardon, to nie chciałem tak. To kick-off glitch.
Właśnie patrzę.
Dobra, patrz to, patrz to, patrz to. Cyk, cyk.
A to nie jest taki, wiesz, zły bój chyba.
Ładne rozegranie pola karnego.
Zagranie.
O kurde.
Sorry za dużo zwinności. Izola! Chyba był rzut wolny. Owszem, dobrze. Um, to może niech sobie strzeli ten pan.
O nie, o nie.
Żartowałam, nie musi strzelać wcale. Ktokolwiek? Lehmann? Dobra, odzyskaliśmy piłkę. Zo... Ajdź. Musimy ups, wracać tutaj do siebie. Odebranie. Lehmann. Ależ to zaczął, proszę państwa, cóż za akcja.
No nie.
Jeszcze Benzema. Jezu, jak się rzucił, już ma żółtą kartkę. Musi na siebie uważać jednak. Kamara tutaj niestety bezlitośnie potraktowane przez Mukiele. Jeszcze próba, no ale walczy, walczą, walczą wszyscy. Nie mają zbytnio szans, ale ojcie. <laughs> Dobra, to już jest wykoszenie. Tutaj... O Jezu. Sędzia, ja myślałam, że to jakoś tak się znamy lepiej, a ty już mi czerwo tutaj proponujesz, no wiesz.
O, czerwona kartka.
Tak nie wolno. <laughs>
O, to nie, to... To było nie do przyjęcia.
Rozegranie z najlepszym zawodnikiem w twoim zespole. Jeszcze próba. Sancho. Będzie jeszcze bramka na zakończenie.
Pajak podał, pajak podał.
Benzema.
Aj, prawie.
Ależ tu się przedarł Bernardo Silva. Nawet bez zgrania jest bestią. No, dosyć szybko.
Ale ten mecz szybko poleciał.
Aj.
No nie, no to jest...
<laughs> Nie no, spoko posturama.
Ten Sancho jest lepszy na obronie niż w napadzie.
Dobra, dziękuję za meczek.
O, dziękuję bardzo. Kurczak się pożegnał.
Nie było tak źle. Posiadanie piłki, strzały.
Znaczy nie było, to nie był najcięższy mecz. Ja myślałem, że będzie gorzej.
Nie jest źle.
<laughs> Ale dwie bramki są.
Dobra, to dziękuję Ci za... Y... Ja jestem również z Ciebie dumna. Dziękuję Ci za ten y, odcinek.
Jestem z siebie dumny.
Jeżeli Wam się spodoba, to możecie napisać, czy chcielibyście coś więcej w tym stylu. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć. Pożegnaj się, Marek. Tak, dokładnie. Łapkę w górę, łapkę w górę również można dać i subskrypcję, także dziękuję za oglądanie.
Mogą dać jakąś tą propozycję, mogą dać, co chcą na przykład.
Do zobaczenia w następnych odcinkach.
To coś wymyślimy.
Cześć.
O, no.
No.
No, do widzenia.